Super, kurwa, wypierdalaj.
No ale co się dzieje?
No bo gościu powiedział, że pierdoli tą grę, że jak chcemy, to możemy go skikować, bo będzie trollował.
Co za kurwa dziwka!
No jeszcze parę razy.
I on se skacze normalnie, jak debil, kurwa.
No kurwa, no. Kurwa, Kali zjebał jego wina, kurwa. Teraz ma, kurwa, spokutować, żal.
A report Kali.
No kurwa, nie do wiary.
Uważajcie na plecy.
Góra, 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 góra.
Aha, obiłem typa, no dobijcie go.
Przechodzimy na dół, mam 3 HP. No i chuj.
Co to za typ w ogóle nam się trafił, kurwa?
Profil prywatny, no to jest kurwa nie do wiary. Ja pierdolę.
Dałem taką pogłoskę, jak wszyscy będą reportować gościa za tam haki i jajmy i tak dalej, to go zbanuję. Więc może też to się sprawdzi w tym przypadku, jak damy griefing.
Ja go reportuję za griefing, kurwa, i niech spierdala.
<laughs>
No zreportujcie go, kurwa. Ja bym go znalazł, to bym go, kurwa, wyjebał nożem w dupę, kurwa! No to jest nie do wiary. Ja pierdolę i musieliśmy go, kurwa...
Take chill pill.
Ale ja, kurwa, wiedziałem, że tak będzie. Po prostu, kurwa, czułem to, w mojej mosznie, kurwa.
W czym? Ej, spadłem. <laughs> Kurwa. Jak w czym to czułeś?
No.
Ej, w ogóle
W mosznie, kurwa, w worku. Paka leży na respie.
wiecie...
Chuj w dupę z tą grą, kurwa. Zagraliśmy, kurwa. Wiedziałem, żeby, kurwa, nie iść. Miałem to jebane przeczucie, kurwa.
User left your channel.
Jakie przeczucie?
Ja pierdolę. Nieważne.
No ale o co chodzi?
No i przyjebał mi banie w 20 HP, dziękuję. Ja pierdolę, to jest...
Kurwa, wykikujmy go, panowie, no kurwa. Wykikujmy go, to może jeszcze coś zagramy.
No to kurwa sensu nie ma, jak ma tak grać.
No, niech spierdala. Fajnie jakby dostał bana czy coś, tylko kurwa.
Kikujemy go?
Kikujemy, w chuj. Pierdalaj, do widzenia. Dziwko. Skurwysynu. Co za kurwa pierdolona. Większego kutasa to ja kurwa jeszcze nie widziałem.
<laughs> Przez go.
No kurwa przez Kaliego, wy się śmiejecie, taka prawda. Pochylnia jeden.
Chodźcie rampę, chodźcie rampę, wypierdolimy się.
Jest na blisko.
Po prawej, po prawej.
No to kurwa.
Dobra, gramy.
To rozgramy. Bot Elliot pewnie kupi shotguna, kurwa. Prawilnie.
Nie, ma 700 kupi.
A ja w tej rundzie eko, przepraszam, taktycznie.
<laughs>
<laughs>
Chyba...
Kurwa. Super.
Tam poprzednią wygraliście czy przegraliście?
Hehehe.
Przegraliśmy.
Przejebaliśmy, a teraz to przejebiemy, to ja spadam,
Jak możemy wygrać
To chyba...
kurwa, nie ma.
z jakimś botem?
To co...
Możemy.
Kuba, spadamy, nie?
No kurwa, ja się jak teraz spadnę do Master Guardian 1, to kurwa...
Ja będę mieć z powrotem 4 gwiazdki, easy.
Podcinam sobie żyły.
<laughs> Ja mam zero, ja mam zero.
No i kurwa chuj. Bot Elliot kurwa, na górze.
No to weź tego bota Eliota.
No jest na górze, chuja nim narobię,
Kurwa, z tą
Ja
nie wiem gdzie oni są.
mapką.
pierdolę. Musicie kogoś wyciągać.
Awka tam patrzy, uważaj. No.
Brawo. Gdzie ty kurwa jesteś?
Mhm, okej.
Ja pierdolę.
Nie, o kurwa, on był na outside, no to poszedłem na dół i chuj.
Wy jednak jesteście przyjebani. Patrzcie, jak się to robi, kurwa.
Gaśnica się zasłania. <laughs> Nie no, ale to jest przegrana gra, no przecież kurwa dostaliśmy jebanego trolla.
Aha, obiłem go za 46 chuja.
Ja się wkurwiałem, mam 0,4 kurwa.
Może po prostu wyjdźmy.
To dostaniemy od razu, kurwa, minus, kurwa, 30 punktów.
Nie. Jak się wychodzi, to się nie dostaje nic chyba. Tylko bana
Możesz
Mamy przegrany mecz, ty
masz.
spaść, ale...
przyjebie.
Oczywiście jest gorzej niż przegrana.
Bot Elliot co ma? Maka? Mak 10! A kurwa, Mak 10.
To ja go wezmę.
<laughs> Prawilnie. <laughs>
Kurwa, Mak 10, jest siła.
Awka, nie.
Podsadź mnie ktoś.
No bo Delio to żal.
Podejdź ktoś na dworze, to ja spróbuję wyciągnąć tą ławkę.
Wsadzi się tam go, czy nie? No kurwa, podsadzili.
No i wiedział, że się wychyla. I spadłem jak dziwka, kurwa.
Chodź szybko drzwi. Idziemy? Czy pochę?
Aha, wyjebaliśmy typa i teraz nie możemy oddać meczu, kurwa, nie mam pytań.
Aha! A nie, ja wychodzę, kurwa. Nie no, kurwa, nie, ja wychodzę, ja nie będę w to kurwa grał. Surrender, nie można, kurwa. Idę sobie zrobić herbatę, kurwa, bo ja w tę grę nie będę grał. Pozdro, kurwa. No ale ja kurwa wiedziałem. Mówiłem, kurwa, nie idźmy, bo dostaniemy jakiegoś zjeba, kurwa. I dostaliśmy takiego zjeba, który robi, kurwa, z siebie na siłę trolla. Żeby, kurwa, zjebać ludziom grę. Na chuj taki rak, kurwa, żyje. Ja pierdolę.
Ja sam się dziwię, czemu on kurwa w ogóle żyje. Matka go powinna zagazować chuja.
Przecież jakbym takiego znalazł, to bym go kurwa przyczepił kurwa do kaloryfera w piwnicy i nie dawał już żyć kurwa. Karmiłbym go szczynami kurwa i chuj. Ja pierdolę.
<laughs> Moszną.
<laughs> Kurwa. Codzienna dawka chuja by mu dała kurwa witamin.
<laughs>